Siema Ancymony, na wstępie chciałem wam podziękować za te dwa tysiące lajków wybitych na kanale i w końcu teraz mamy okazję odpalić Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. Wybaczcie mój zajechany ryj, ale jestem po sześciu nocach w pracy i nie bardzo ogarniam, więc zaczynajmy po prostu. Pierwsze pytanie, czy twoja żona też gra? Skąd wziął się pomysł na stworzenie wulgarnego sracza? Moja żona nie gra, okazjonalnie może w jakieś gry z Playlinka, czyli te wszystkie Wiedza to potęga i inne takie kocopoły. Chciałem kiedyś z nią pograć w Diablo trójkę, ale bałem się, że mój pad ucierpi. A skąd się wziął pomysł na wulgarnego sracza, to po prostu nudziłem się w pracy. Jeśli ktoś pamięta, czyta mnie od początku, to wie, że pracowałem wtedy na Cieciuwie i co ja mogłem w takiej pracy robić? Na pewno nie pracować, po prostu yy, siedziałem, grałem głównie na laptopie i pierdoliłem kocopoły w necie. Tak się zrodziła strona i tak to do dzisiaj jakoś żyję. Na szczęście już tam nie pracuję, więc yy, na szczęście, może nieszczęście, bo wtedy miałem na pewno dużo więcej czasu na granie i udzielanie się w necie. Jak żyć, jak żyć godnie? Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Jestem ślusarzem i jestem ślusarzem. Co skłoniło cię do zostania graczem, jak łączysz miłość do gier z życiem codziennym? Nie wiem właśnie, co mnie skłoniło do bycia graczem. Po prostu gram od dzieciaka, od, ja wiem, dziewięćdziesiątego piątego, szóstego roku i po prostu to hobby, dobrze się bawię przy tym i to chyba wszystko, nic mnie więcej jakoś yy, nie skłania. Po prostu no, dobra zabawa, lubię gry i, i tyle. Jak łączysz miłość do gier z życiem codziennym? Życie codzienne na pewno nie jest tym, co mi ułatwia te, to łączenie z grami, bo niestety czasu mam niewiele w tygodniu i grać mogę głównie weekendami, tak jak to teraz będzie, w końcu sobie porządnie pogram. Yy, ciężko jest połączyć yy, granie z życiem codziennym, jak masz kurwa trzydzieści lat i musisz zapierdalać codziennie do pracy, yy, bo trzeba opłacić rachunki i inne pierdoły. No, jakoś trzeba sobie radzić po prostu.
Boże, coś z tą kurwa ostrością. Czytasz komiksy? Polecam Nienawidzę ludzi Łukasza Kowalczuka. Niestety hobby związane z kolekcjonowaniem gier u mnie kompletnie niweczy jakiekolwiek plany na zbieranie komiksów. Chciałbym, bo za dzieciaka to robiłem, miałem te Punishery, Spidermany. Jako stary dziad zaczynałem od Kaczorów Donaldów i chciałbym dalej kolekcjonować komiksy. Niestety to jest z tego co się orientuję drogie hobby i zwyczajnie za drogie chyba jak dla mnie na razie. Yy, czy przetest... Boże, twoja ulubiona gra wszechczasów? Yy, tych gier wszechczasów to u mnie jest kilka, nie ma takiej jednej. Yy, przygotowałem sobie tutaj z boku małą ściągawkę. To są, nie są wszystkie moje gry wszechczasów, bo tych mam od cholery. Baldur's Gate, te wszystkie R P G z Forgotten Realms, Dungeons and Dragons i tak dalej. A tu z boku mam kilka takich gier, które akurat teraz mam w kolekcji w wersjach pudełkowych. Na pewno to jest pierwszy Metal Gear. Ogólnie gry Kojimy, może poza Phantom Painem, bo on był akurat jak dla mnie mocno średni i pierwszy raz w życiu zawiodłem się na jakiejś grze Kojimy w tym wypadku. No na pewno jako pierwszy to będzie ten właśnie Metal Gear pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej, oprócz tej piątki nieszczęsnej. To chyba największa świeżynka z moich gier wszechczasów, ale o niej nie będę się za dużo wypowiadał, bo na kanale macie świeżą dość recenzję sprzed tygodnia. Na pewno Red Dead Redemption, tak samo dwójka jak i jedynka. Jestem fanatykiem starych westernów z Clintem Eastwoodem i zwyczajnie no jaram się tą serią jak cholera. Mam nadzieję, że kiedyś wyjdzie jeszcze trójka. No i z tych gier, które mam akurat pod ręką, to grami wszechczasów na pewno są Wiesławy, a właściwie trzeci Wiedźmin, bo jedynka jakoś średnio mi podeszła, w dwójkę chyba dwójki nawet nie skończyłem nigdy, a trójkę skończyłem już chyba z pięć razy i właściwie to jestem w trakcie szóstego razu. Znowu to przechodzę powoli sobie, kiedy mam czas.
W skali procentowej jak określiłbyś granie we współczesne gry versus retro? Nie wiem, jak mogę to ocenić w skali procentowej. Wiem, że gra mi się lepiej teraz w te nowe gry. Co by nie gadać, no taki Max Payne dwa na przykład na P S dwa to było tak zabugowane ścierwo, że głowa bolała, mimo że gra jest świetna. To niestety tam było tyle bugów, ta gra była tak chujowo zoptymalizowana, że naprawdę aż tęskno za tym, żeby ktoś stworzył coś takiego jak patchowanie gier na P S dwa. Dzisiaj akurat może te gry wychodzą niedopracowane, czasami wyglądają jak bety, ale prędzej czy później ktoś to naprawi właśnie za sprawą internetu, za sprawą ściągania łatek, a w tych grach retro właśnie to akurat nie miało miejsca i często jak gra wyszła z błędami, to musieliśmy z tymi błędami grać. Jak wyszła chujowo zoptymalizowana, musieliśmy też tak grać, bo nie było innej opcji. Zawsze stawiam właśnie tego Maxa Payne'a jako przykład takiej genialnej gry, która została zjebana przez to, że y, optymalizacja ssała niemytego pindola bezdomnego cygana. Przetestujesz Path of Exile. Nie lubię gier online, grałem w P O E, ale jakoś mnie nie wciągnęło na dłuższy czas. Niestety, chociaż gra jest spoko, nie mówię, że nie, pewnie wrócę do niej teraz przy tej zapowiedzianej wielkiej łatce i zobaczę, czy wkręcę się na nowo, bo swojego czasu grałem, grałem na pececie, gdzie nie lubię grać na pececie i bawiłem się dobrze. Gdybyś mógł zmienić się w jednego bogatego z gry, kim by był? Chyba bohatera. Opowiedz swoje losy po skończeniu rozgrywce danym bohaterem. Kim bym mógł być, jak nie Wiesławem? Pijesz, mordujesz, zarabiasz i lubisz swoją robotę. Chyba lubił swoją robotę, nie pamiętam. Mm, co cię motywuje do działań związanych z nagrywaniem? Mm, szczerze mówiąc, to chyba sama frajda z tego, że ktoś to czyta, ogląda i mogę nagrywać takie bzdury jak to teraz. Lubię interakcję z czytelnikami tego pierdolnika, z widzami tego pierdolnika i zwyczajnie zawsze lubiłem pisać o grach i yy, tak jak ostatnio pisałem, nawet dzisiaj chyba, kiedy będę już po spożyciu wieczorem, yy, będę sobie coś kombinował nad yy, tekstem, który chcę wysłać do P S X Extreme.
Najgorszy przeciwnik z gier, jakie, w jakie grałeś, jaki i dlaczego? Tu nie mam problemu z odpowiedzią. Wszelkie latające tałatajstwo, latające przeciwnicy z gier na konsolę. To jest kurwa dramat, degrengolada, obsraństwo i kurwa tragedia. Nienawidzę tych latających chuj i zawsze będę kurwa hejtował wszystkich latających przeciwników w grach. Nienawidzę po prostu. No, jak mam zabić jakiegoś drona albo inne gówno, to yy, chuj mnie strzela. Najgorszy, najlepsza i najlepsza, najlepsza i najgorsza gra w twoim całym życiu. Nie mam chyba takiej najlepszej i najgor-, najgorsza, no wiadomo, Fallout siedemdziesiąt sześć jebiący gównem bezdomnego kurwa shemale'a z tajlandzkiej wioski na zadupiu. A najlepsza, no któraś może z tych, yy, na pewno Baldur's Gate, Neverwinter, Planescape Torment, nie ten Torment coś tam, co wyszedł później, bo on już był taki no mocno średni. Mm, może to pierwszy Diablo, może Doom, Duke Nukem. Yy, Dużo mam tych ulubionych gier wszechczasów. G T A na przykład, yy, Metal Gear, Medal of Honor, MediEvil nawet, chociaż to akurat nie była gra moich wszechczasów, bardziej gra, która zwyczajnie mi się podobała. Nie mam jednej takiej gry, którą nazwałbym grą wszechczasów. Raczej ta lista byłaby bardzo długa, ale no nie mam jednej takiej gry. Szanujesz planszówki? Szanuję planszówki, ale nie mam okazji, nie mam kiedy i nie mam z kim grać. Nigdy w życiu nie grałem w planszówkę, bo nikt z moich znajomych nie gra w planszówki i zwyczajnie nie miałem nigdy okazji. A jestem cholernie ciekaw, jak to wygląda, bo y, lubię nerdzić i wydaje mi się, że planszówki to taki, taka esencja nerdzenia już. Trzy najgorsze gry według ciebie i dlaczego? Pierwsze miejsce Fallout siedemdziesiąt sześć, drugie miejsce Fallout siedemdziesiąt sześć i trzecie miejsce Fallout siedemdziesiąt sześć. A dlaczego? Bo to gówno śmierdzi kałem, jest niedomytym kurwa potomkiem cygańskiej rodziny kurwa z Bukaresztu i zrobiła to Bethesda. A to to Howard to tępy chuj. Kiedy nagrywamy streamka? Z moim streamkiem akurat yy, już wiele razy o tym pisałem i mówiłem, jest lipa, bo Mieszkam teraz na wiosce i internet jest tutaj donoszony wiadrami i no, wszystko wygląda tak, jak możecie to zobaczyć na filmie z Nioha dwójki u mnie na kanale. Tam jest pokazany właśnie stream, to ten film jest tam tylko dlatego, żebym zawsze mógł pokazać to jako przykład tego, jak wyglądają streamy u mnie. Aczkolwiek, jeśli ktoś ma ochotę, to ja chętnie wezmę udział w czyimś streamie jako gość. Yy, Grać przez neta jeszcze mogę, na tyle ten internet jeszcze pozwala, więc yy, w razie czego chętnie się podłączę do czyjejś gry, na czyjegoś streama jako gość zwyczajnie. Ostatnie dwa pytania się łączą w sumie. W jakim zawodzie pracujesz, gdzie pracujesz, że tak cię to wkurwia? Może nie wkurwia jakoś strasznie czy coś, ale ja jestem leniwy chuj, siedziałbym najchętniej na dupie i grał, a pracuję w, na takiej typowej produkcji, to się nazywa Spreadshirt. Tam się robi jakieś nadruki na koszulki, kubki, pierdółki i praca jest lekka, łatwa i przyjemna, dobrze płacą, ale no, ja jestem leń i najchętniej siedziałbym na dupie i nic nie robił, a niestety za siedzenie na dupie gier sobie nie kupię. Tak się zrymapało. W każdym razie dzięki za pytania. Mam nadzieję, że kiedy kupię sobie statyw, już jakoś inaczej będą wyglądać filmy w takim stylu, chociaż nie powiem, że chciałoby mi się pokazywać moją paskudną mordę akurat na YouTubie, ale mam nadzieję, że jakoś się to bardziej rozwinie. Jeszcze raz dzięki wielkie Wam za te dwa tysiące lajków wbitych na stronie, bo to jest coś dla mnie niepojętego w tej chwili, bo nie wiem, jak można czytać te bzdury i oglądać te głupoty. Dzięki raz jeszcze i zapraszam do subskrybowania tego pierdolnika. Następne filmy na pewno będą lepsze, bo w końcu zaczynam spełniać swoje obietnice. Mikrofon kupiony, pierwszy film na nim nagrany, więc w końcu jakoś to chyba zaczyna wyglądać. Kurwa, gram jedną ręką na P S Classic. Trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Cześć!